Słucham.
Witam, dzień dobry, proszę pana, uszanowanie panie Krzysztofie.
Dzień dobry panu.
Proszę pana, chciałbym panu życzyć wszystkiego najlepszego, bo pan ma dzisiaj imieniny przecież. Dzisiaj jest Krzysztofa.
Dziękuję bardzo.
Proszę pana, chciałem jeszcze raz życzyć wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Od wszelkich widzów, od wszystkich widzów,
Dziękuję bardzo panu.
pana Krzysztofa i pana Majora.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Panie Krzysztofie, jak zdrówko, jak samopoczucie?
A proszę pana, dobre.
Dobre? Bardzo dobre?
Bardzo dobre.
To super.
Idę herbatkę robić sobie.
No to świetnie. A jeszcze takie krótkie pytanie. Jak z Majorem sytuacja? Bo ja słyszałem, proszę pana, że tak.
Z majorem będzie koniec.
Jak to będzie koniec, panie Major?
Będzie się wyprowadzać.
Panie Krzysztofie, ja słyszałem dzisiaj, aż mi było trochę głupio zadzwonić do pana, że wczoraj pan Suchodolski rzucał laptopem.
Tak? Proszę?
Pan Suchodolski wczoraj ponoć rzucał laptopem swoim.
Tak. Tak.
Ale ja w ogóle jak do tej sytuacji doszło, bo mnie doszły takie słuchy. Ludzie do mnie pisali, żeby zadzwonić do pana.
Proszę pana, on nie tylko tym potrafi, ale on czymś też może rzucić człowieka.
Ale to w pana rzucił laptopem?
No, dzięki Bogu nie we mnie, ale on potrafi i w ludzi rzucić.
No była kiedyś taka sytuacja z kubkiem bodajże, prawda?
Tak, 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 tak.
Była, że tam pan miał jakieś problemy, do szpitala pan chyba pojechał, z tego co kojarzę.
Tak, proszę pana.
I co? I teraz...
Miałem 3 centymetry rozcięte głowy.
No to tak, to ja wiem, pamiętam, ale co teraz się wydarzyło? Co było przyczyną? Jak tak możliwe jest?
On, proszę pana, jak tylko nie na jego rękę, albo nie na jego nogę, że tak powiem, to on czym chcesz może rzucić.
No, no. Ale co było powodem, panie Krzysztofie? No jak to tak można?
Proszę pana, to jest taki człowiek, że trzeba chodzić na paluszkach.
Czyli taki jakby, można powiedzieć, despota.
Proszę pana, on może i zabić i wszystko. Bo on siedział nie...
Ale aż tak?
Tak, proszę pana.
Ale wie pan, panie Krzysztofie, no przecież się wydaje po filmach, przecież my oglądamy filmy, ja i całe tak jakby do...
Proszę pana, on na filmach to on udaje cacy, cacy, a po filmach to różki rosną.
Bo nie wiem, czy pan sobie przypomina, ostatnio widziałem film, gdzie pan major jadł, no,
Ja mówię panu szczerze, Proszę pana, ja mówię panu szczerze, że on na filmach tacy, halo?
No słucham, słucham, cały czas słucham.
On na filmach tacy, tacy, a po filmach jak tylko nie na nóżki, to zaraz i ruga, nie różnie, bluzga, inaczej i tak dalej. Przyjedź pan, proszę pana, to pan będzie widzieć. I usłyszy przyjedź.
Wie pan co, no ja chcę do państwa przyjechać, bo ja jestem z Warszawy. Ja bym chciał właśnie na początku sierpnia państwa odwiedzić, ale...
To przyjedź pan, tu Warszawa nie jest daleko, ludzie przyjeżdżają.
No to jest ile tam, to tam chwila, moment jest, ja wiem. Panie, ale to co pan, to co pan mówi, że pan major Suchodolski pana bije może nawet?
No. Proszę, o, ile razy? Rękę podnosi i tak dalej.
Czyli bije pana.
Tak, proszę pana. Ja już mam dość. Ja mam dość.
Ale to w ogóle, jak to jest w ogóle możliwe, że przecież pan mu pomógł
Proszę pana,
i tak się odwdzięcza?
tak. Tak się człowiek umie się odwdzięczyć dla innego człowieka, dla który przyjął pod dach jego.
Ja wiem, że właśnie przyjął, bo pan tam...
Proszę pana, przyjął pod dach.
Mhm. No wie pan co, ja jestem wstrząśnięty tym, co pan mówi w ogóle do mnie.
Proszę pana. Przyjął pod dach, proszę pana, który chce, żeby nie zginął on, nie przepadł, proszę pana, a on robi swoje
Mhm. <clears throat> No ale co, to gdzie on teraz jest?
i tak dalej.
Bo ja słyszałem, że jego nie ma, bo takie słuchy mi doszły. Halo? Halo?
Proszę?
Panie Krzysztofie, ja słyszałem, że pana Wojciecha w ogóle teraz w domu nie ma. Tak dostałem taką informację.
Ale co?
Że Wojciecha, pana Suchodolskiego nie ma w domu w tym momencie.
No nie ma.
No właśnie, bo wiem już od paru godzin ponoć, że jego gdzieś wyparował. Po tym incydencie wczorajszym z laptopem.
Bo on, jak rzucał się do mnie dzisiaj rano, ja powiedziałem, opuść dom.
A dzisiaj rano się rzucał.
Tak, tak.
A to źle usłyszałem, bo myślałem, że to było wczoraj. Czyli dzisiaj rano.
Bo on rano przyszedł o 3 godzinie, ja spałem, on i tak
No. Ale jak to? Ale to co?
ruszał, chciał zbudzić, ale ja udałem, że ja słyszałem to wszystko.
A.
Ja to wszystko słyszałem. Jak on weszedł, jak wszystko, tylko ja udawałem, że ja go nie słyszę. <coughs> <coughs> I proszę pana, <coughs> później zasnąłem, proszę pana, przespałem się, widzę on. On wstał i zaczęliśmy dobrze się odzywać, a później on zaczął nagrywać filmy i tak, jak tylko filmy zaczyna nagrywać swoje, zaraz taki po mnie jedzie. Żeby ja się nie odezwał się i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Czyli rozumiem, że on wczoraj wyszedł, dzisiaj wrócił o 4 nad ranem i do pana już jakieś wąty.
Tak. Tak.
Znaczy znowu pewnie był w tym, rozpuszczalnik, co?
Na pewno.
Pewnie tak.
Był na rozpuszczalniku, dlatego że jak zaczął mówić, to z ust jechało jego.
Aha. Ja się nie mogę do niego dodzwonić dzisiaj przez cały dzień, bo myślałem, że z nim porozmawiam, aczkolwiek powiem panu tak, że w takim razie jak tylko odbierze, to go po prostu, że tak powiem, opierdolę, no. Bo wie pan, no pan go przyjął, tak jak powiedziałem wcześniej, ja przyjadę do tego Białegostoku, bo mam taki plan, że panów odwiedzić i mogę nawet do pana wcześniej zadzwonić, że to będę ja któregoś tam dnia, że przyjeżdżam i opierdzielę majora za takie zachowanie.
Proszę pana, lepiej nie opierdalaj pan, bo jak... Proszę pana, jego nie trzeba opierdolić, tylko jego trzeba, wie co, naprawdę napisać pismo,
No.
bo on oszukuje i terapeutki, on ma chodzić na terapię, on na terapię nie chodzi, proszę pana, bo żeby on chodził na terapię, to by <clears throat> zachowywał się troszeczkę inaczej.
No, no.
Ale on nie chodzi, oszukuje terapeutki, wszystkich oszukuje.
No, no.
A to jego namawia Menel. Namawia Menel, Meksykano, że nie chodź, oszukuj, daję ci, podpiszę na karcie, Konon tam jest wariat, nie dojdzie nigdzie nic i tak dalej, za Kononem nie będą ciągnąć nic i tak dalej.
No, no.
Ja napiszę, <clears throat> dzisiaj zaraz zjem, napiszę pismo do Komisji Przeciwalkoholowej i Narkotykowej, to tak się u nas nazywa.
Mhm.
I proszę pana, żeby jeszcze raz skierowali jego na ubezwłasnowolnienie do sądu i wtedy ja kategorycznie powiem na sądzie, że tak, zażywa, nie chodził na ten, jak się nazywa, na terapię, oszukiwał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Aha. Terapię.
O.
Ale ja z majorem gadałem ostatnio i on mówi, że chodzi na terapię.
Proszę pana, a co dla pana on będzie mówić? Co dla pana będzie mówić? Że nie chodzi?
Nie no, powie, że chodzi, oczywiście.
On cwany jest. On cwany jest. Można pojechać, bo tu jak pan przyjedzie, to można tu pójść do komisji i się zapytać i sprawdzić.
O, wie pan, co bym zrobił? Przyjechałbym rano i majora jakby, ja bym przyjechał tego samego dnia, co on idzie na tą terapię.
Co? Tak?
I bym razem z nim tam poszedł. Ciekawe, co by zrobił wtedy. I wie pan, już by pan wiedział, czy on tam chodzi, czy nie chodzi. No?
Proszę pana,
Może by ze mną poszedł.
masz pan rację. No, proszę pana, przyjedź pan rano, nie podjedzie pan pod bramę, on, ja zapytam się, na którą godzinę on ma iść, pan później podjedziesz, podjedziemy na tą terapię i zobaczymy, czy on jest, czy nie ma.
Oczywiście, że tak. Wtedy się okaże, czy on chodzi, czy nie chodzi, bo tak to chyba on może panu mówi, że on gdzieś wychodzi, a go nie ma.
No. No. A jakiego nie będzie, to pojedziemy jeszcze w inne miejsce, proszę pana, do ważniejszego.
Tam przy torach pewnie.
Proszę?
Tam pewnie przy torach.
W torach.
No.
Albo siedzi u Menela w domu.
No właśnie.
I zadzwonimy i powiemy, że on gdzie on przebywa, gdzie chodzi, gdzie ćpa, gdzie wącha i tak dalej. I niech tam zajadą, niech zabiorą jego i koniec.
To nawet zdjęcia zrobimy, że tam go nie ma.
Proszę?
Zdjęcia mówię, że zrobimy, że go tam nie ma.
No. No i zdjęcie zrobimy.
Oj, panie Krzysztofie, ma pan ciężkie...
A jak on będzie mówić, że ja byłem i tak dalej, to my weźmiemy takie zaświadczenie. Ja poproszę zaświadczenie o wypisanie, czy był, czy nie.
No tak.
Jeżeli powie nie było, to proszę napisać zaświadczenie, bo to nam jest pilnie potrzebne. I tak dalej. A jak nie, to pójdziemy na BEMA, ja napiszę pismo.
Mhm.
Tam jest dyrektorka, ja napiszę pismo i dyrektorka wszystko zbada i wtedy znowu pójdzie do sprawy, a wtedy ja pana podam pod klatkę i tak dalej, i tak dalej.
No, jasne, że tak.
I proszę pana, umieścimy majora i Meksykana w choroszczy.
Choroszczy, no, dokładnie.
I proszę pana tego, jak się nazywa, Mariusza Krzaków.
Tego z krzaków. Tego w okularach z krzaków, tak?
Tak. Tak.
No, no. A widzi pan, no tak się ciężko jest, nie?
No trzeba mnie troszeczkę, proszę pana, pomóc, wie pan. Bo ja sam nie dam rady już, wie pan.
No właśnie widzę, że to tak niby kolorowo w telewizji, że tak się mówi, a tu wychodzi, że nie jest kolorowo.
No. Proszę pana, to jest czarno-biało, a nie kolorowo.
No właśnie.
Dobrze, panie Krzysztofie, ja będę przyjeżdżał, który mamy? 25. Ja będę prawdopodobnie 4, 5 w pierwszy weekend sierpnia.
To on chyba 3 sierpnia idzie na terapię.
3 sierpnia, czyli w piąteczek. Ja tak i tak mam tutaj sprawę jakby załatwić, to będę akurat wcześniej. Więc dobrze, spokojnie. Ogarniemy coś.
Dobra, dobra, dobra.
No, panie Krzysztofie, jeszcze raz, wszystkiego najlepszego z okazji imienin.
Dziękuję bardzo, z całego serca dziękuję.
No i niech pan się trzyma i tam będzie dobrze wszystko.
Będę się trzymać, nie martw się.
No.
Dobra, do widzenia panu.
Miłego wieczorku.
Dziękuję, nawzajem.
No, pa, pa, na.
Na razie.